Kiedyś miałem przyjemność, to się za chwilę okaże, ale uczestniczyłem w, takiej, w takim spotkaniu, gdzie mówiło czterech mówców, czterech prezenterów i czwarty zainspirował mnie w sposób nieprawdopodobny do zbadania źródłosłowu słowa ględzić. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ględził w sposób okrutny, ludzi aż ściskało po kątach, w taki sposób to robił. Ja pomyślałem sobie, że do takiego mężczyzny powinien przyjść potem organizator spotkania, powinien wziąć karteczki i powiedzieć: wie pan co, słuchało pana osiemdziesiąt osób, mówił pan przez dwadzieścia minut, dwadzieścia minut pracy każdego z nich kosztuje tyle i tyle, plus wynajem sali, plus catering i powinien mu przedstawić taki rachunek do zapłacenia, ale ten rachunek, on jeszcze nie wyczerpuje właściwych kosztów, to znaczy tego, co tam się stało. Ponieważ właściwym kosztem jest to, że ten człowiek przez dwadzieścia minut deptał wyobraźnię i inteligencję swoich słuchaczy. Można w inny sposób mówić i dlatego chciałbym Wam zaproponować, żebyście skorzystali ze storytellingu.